Cześć kochani, dała Wam ta Naudis trochę popalić, mnie troszeczkę dała, bo wytykała wszystkie błędy. A, no ale zobaczmy, jaki będzie dzisiejszy dzień. Dzisiaj mamy czwartek. O, no i od razu lepiej przy tym czwartku się zrobiło. Mamy rajdo. Um, chciałabym podziękować wszystkim tym, którzy odwiedzili mój sklep. Dziękuję za zakupy. E, dziękuję za komentarze, za to, że do mnie piszecie. Jestem Wam bardzo, bardzo wdzięczna. Dziękuję, kochani. E, tak a propos rajdu, internetu i wszystkiego, um, co z tym związane. Także, kochani moi, cudowności na dzisiaj Wam życzę. E, działajmy, wspierajmy się, e, jakby ruszajmy po to, czego pragniemy. Ruszajmy po to, co jest nam tu potrzebne. Um, mamy dzisiaj rajdo i mamy też dzisiaj czwartek, czyli dzień Jowisza, dzień powiększania, dzień możliwości. Wykorzystajmy to, tak? Wykorzystajmy to, więc jakby niech to działanie, niech ta moc i siła tutaj tego ruchu będzie w nas. Ruchu do przodu, ruchu spontanicznego, ale też w odpowiednim rytmie, żebyśmy nie robili niczego na siłę, ale szli w zgodzie z swoim rytmem do przodu. Także ja Wam życzę cudownego czwarteczku. Pa!